Cześć, w poprzednim odcinku mówiłem o wzroście, jak wzrastać w Jezusie i na czym polega wzrost. Tam tak naprawdę zrobiłem taki wstęp, a teraz proszę zobaczcie e, bardzo mocny fragment z Łukasza pięć. Od początku. Pewnego razu, gdy on stał nad jeziorem Genezaret, a tłum tłoczył się dokoła niego, by słuchać Słowa Bożego, ujrzał dwie łodzie stojące u brzegu jeziora, ale rybacy, wyszedłszy z nich, płukali sieci. A wszedłszy do jednej z tych łodzi należących do Szymona, prosił go, aby nieco odjechał od brzegu i usiadłszy, nauczał rzeszy z łodzi. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wyjedź na głębię i zarzućcie sieci swoje na połów. A odpowiadając, Szymon rzekł: Mistrzu, całą noc ciężko pracując nic nie złowiliśmy, ale na słowo Twoje zarzucę sieci. A gdy to uczynili, zagarnęli wielkie mnóstwo ryb, tak iż się sieci rwały. Skinęli więc na towarzyszy w drugiej łodzie, aby im przyszli z pomocą, i przybyli i napełnili obie łodzie, tak iż się zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł do kolan Jezusa, mówiąc: odejdź ode mnie, Panie, bom jest człowiek grzeszny. Albowiem zdumienie ogarnęło jego i wszystkich, którzy z nim byli, z powodu połowu ryb, ryb, które zagarnęli. Także Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli towarzyszami Szymona, Szymona. Wtedy Jezus rzekł do Szymona: nie bój się, od tej pory ludzi łowić będziesz. A wyciągnąwszy łodzie na ląd, opuścili wszystko i poszli za nim. Oto Jezus de facto po raz pierwszy spotyka się z Piotrem tutaj i mówi niesamowitą frazę, myśl. W czwartym wersecie mówi: wyjedź na głębię, wypłyń na głębię i zarzuć, zarzuć sieci swoje na połów. Wiecie, Jezus jest tą głębią. Jezus jest głębokością. Słowo Boże mówi, głębina przywołuje głębinę, że kiedy my stajemy się głębokimi w poznaniu Jezusa, to głębina, którą jest Jezus, przy, przywołuje głębinę, która jest w nas. Nie ma innego rodzaju wzrostu i rozwoju w chrześcijaństwie, jak poznawanie Jezusa Chrystusa, który jest Bożym Synem i ta tajemnica, którą przyniósł, którą przyszedł i objawił nam w postaci cielesnej, Boży Duch, Duch, sam Bóg objawił się w postaci cielesnej. To jest niesamowita głębokość w tym, co się wydarzyło. I oto Jeśli my będziemy się otwierać na głębinę, którą jest Jezus Chrystus, to ta głębina będzie powstawała w nas. My będziemy jak studnia, z której też tryska źródło wody żywej. Tak każdy, kto uwierzy we, we mnie, mówi Pan, z jego wnętrza popłyną rzeki wody żywej. Pierwszy werset mówi, że tłum tłoczył się, słuchali Słowa Bożego, a obok byli rybacy. I tak jakby jest podział na dwie części. Są, jest tłum religijnych, pobożnych ludzi, a są rybacy, którzy nie są aż tak religijni w swoim mniemaniu, po prostu zajmują się swoimi sprawami, e, łowili ryby i wygląda, że nie za bardzo e, coś im udało się złowić. Na pewno są zniechęceni, bo praca dla, dla pustego worka zawsze jest zniechęcająca. I Jezus, głosząc do tłumów, widział tych rybaków, widział ich potrzebę, widział ich ból, ich bój, widział ich trud, ich trudności. Tak samo Jezus widzi twoje starania, twoje, twoje niedomagania, twoje trudności. I teraz w trzecim wersecie, wszedłszy do jednej z tych łodzi, w ogóle tak trochę <laughs> w sposób nieproszony, wchodzi do cudzej własności, należącej do Szymona, i prosi go, aby nieco odjechał od brzegu i usiadłszy nauczał rzeszy z łodzi. Chwała Bogu, że Szymon nie zareagował gwałtownie. Dobrze, teraz nie mam na to czasu, kiedy indziej może bym pożyczył albo jeszcze jakoś widać, że pozwala na całe szczęście, ale wierzę, że magnes, który był w Jezusie, nie pozwolił Piotrowi zareagować inaczej. I kiedy przestał mówić, rzekł do Szymona: wyjedź na głębię i zarzućcie sieci swoje na połów. Szymon odpowiada: Mistrzu, całą noc ciężko pracując nic nie złowiliśmy, ale na słowo Twoje zarzucę sieci. Gdzieś w Piotrze pracuje ten, pracuje to, to słowo, które możliwe, że docierało też wcześniej do Piotra, później kiedy już Jezus głosił z łodzi, możliwe, że Piotr siedział w tej łodzi, żeby odpłynąć trochę, tak, posłużyć Jezusowi, więc przejęty duchem, który zawsze był obecny w nauczaniach Jezusa, zgadza się, mimo, mimo że najpierw mówi tak: pracowałem jako rybak, mówię, nic nie złowiliśmy, dzisiaj jest jakby nieurodzaj rybny, ale na słowo Twoje zarzucę sieci. I gdy to uczynili, zagarnęli wielkie mnóstwo ryb, tak iż sieci się rwały. Jezus natychmiast potwierdza, że jest tą głębiną, że każdy, kto pozwoli tej głębinie dotknąć się, pozwoli wejść w tę głębinę, rzeczy zaczynają się zmieniać. Rzeczywistość zaczyna się zmieniać. Kiedy my otwieramy dla siebie prawdę na temat głębokości, która jest w Bożym Synu, wszystko zaczyna się zmieniać. To znaczy, że kiedy my spędzamy czas na poznawaniu Jezusa, na słuchaniu o Jezusie, czytaniu Pisma Świętego na temat Jezusa, przebywaniu z Nim, my pozwalamy głębinie przenikać nas. I Piotr poznaje tutaj tę głębokość, która jest w Jezusie, słucha Go, reaguje na słowo tej głębokości, które przemówiło do niego przed chwilą. I kiedy sieci zaczęły się rwać, siódmy werset, skinęli więc na towarzyszy w drugiej łodzi, aby im przyszli z pomocą. I przybyli i napełnili obie łodzie, tak iż się zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł do kolan Jezusa, mówiąc: odejdź ode mnie, Panie, bo ja jest człowiek grzeszny. Napełnili obie łodzie, czyli nawet ich łódź nie była wystarczająco dobra, żeby złowić i wciągnąć ten cały połów, który jakby przyszedł dzięki Jezusowi. I niesamowita reakcja na dobroć Bożą, na ten cud, który się wydarzył, widząc dobroć Bożą, głęboką dobroć Bożą, nie powierzchowną, tylko dobroć, która przewyższa twoje braki, twoje problemy. Piotr wyzna: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Czyli dobroć Boża <laughs> pokazuje naszą niedobroć. Bóg jest na tyle dobry, na tyle kochający, że kiedy my stajemy obok Niego, to my zaczynamy rozumieć i widzieć, jak dużo w nas jest zła, braku miłości, braku, braku dobroci. I ta dobroć przekonuje Piotra o jego, jego grzechach, o jego słabości i on wyznaje, wyznaje ten grzech wobec, wobec Jezusa. Dobroć Boża prowadzi do upamiętania. Nie gniew Boży, nie sąd Boży. Jak często dzisiaj wśród chrześcijan istnieje takie mniemanie, że jak widzą, widzą jakąś katastrofę, widzą jakieś, nie wiem, tornado zniszczyło pół miasta albo jakaś powódź, natychmiast reagujemy, a ponieważ to miasto jest grzeszne, a ponieważ ci ludzie są grzeszni, Bóg ich jakby Bóg dopadł, Bóg ich wziął jakby w obroty. I myślicie, że po takim czymś ludzie zechcą naśladować takiego Boga? Bogu zależy na tym, żeby ci ludzie byli zbawieni. Nikt nie chce pójść za takim zwariowanym, gniewliwym Bogiem. I co jest ciekawe, co jest nietypowego, kiedy całe narody, cały świat żyje bezbożnie, a kiedy widzą jakieś, jakąś katastrofę i coś się wydarzyło, natychmiast to przypisują Bogu. Mówią, o, to Bóg ukarał ich, chyba coś złego zrobili. To jest ciekawe, że często teologia takich niewierzących ludzi, którzy w ogóle nie są zainteresowani Bogiem, jest podobna do takiej popularnej teologii wielu, wielu wierzących, którzy przypisują ten gniew, tę bycie takim raptusiem, takim gniewliwym dziadkiem, przypisują to Bogu w tym momencie, kiedy Bóg nie chce, żeby ktokolwiek zginął, chce zbawienia wszystkich. Tak jest napisane, chce zbawienia wszystkich. I teraz od momentu Jezusa Chrystusa aż po, do momentu Jego powrotu jest łaska nad ziemią i łaska przywołuje wszystkich tych grzeszników, żeby byli zbawieni i wylewa na nich dobroć. I słowo mówi, że słońce świeci dla dobrych i dla złych, deszcz pada dla dobrych i dla złych, bez deszczu nie ma roślinności, bez roślinności nie ma jedzenia. Bóg dba i o dobrych, i o złych, i Jego dobroć cały czas się wylewa po to, żeby pewnego dnia, tak jak ten Piotr, który poniekąd ignorował wielkie kazanie Syna Bożego, krzątał się tak jak ta Marta przy swoim jakby zarobku, przy swoich sprawach. Jezus głosił, a tak bocznym wzrokiem duchowym widział tego Piotra i zrobił wszystko, żeby Piotr znalazł się w epicentrum głoszenia słowa, bo z tej łodzi, z tego jego krzątania biznesu stworzył sobie ambonę, dzięki której nie tylko świat w tym momencie, obecny świat słuchaczy usłyszał o Jezusie, tylko Tam w łodzi zrodził się jeden z większych apostołów, który później za tego właśnie Jezusa, który <laughs> nieproszony wszedł jego łódź, oddał życie. I chwała Bogu za Boga, że w sposób delikatny, ale potrafi wejść w nasze życie jako ten nieproszony. My go nie czekaliśmy, ale On sam przyszedł. My go nie wybraliśmy, ale On nas wybrał. My go nie szukaliśmy, On nas znalazł i zbawił nas, wyrwał z ciemności, dlatego że kocha nas i sam wie, jak przyjść do nas i wydrążyć w naszej twardej skale naszego serca, drąży głęboką studnię, z której płyną rzeki wód żywych. Ale pozwólmy sobie, żeby Jezus drążył w nas tę studnię, poznając Jezusa i poznając Jego głębokość. Kiedy otwierasz Pismo, kiedy słuchasz o Nim, kiedy rozważasz o Nim, ja wciąż i wciąż powtarzam i teraz też chcę powtórzyć. Najbardziej popularnymi filmami na tym kanale powinny być filmy, gdzie gdzieś coś jest na temat Jezusa. Gdzieś, gdzie do Jezusa lgniemy. Wciąż te filmy jeszcze nie są najpopularniejsze. Najpopularniejsze są filmy na przykład o demonach. To świadczy o wielkiej niedojrzałości wierzących w Polsce. Że wciąż skaczą po łebkach, nie chcą poznawać głębinę, którą jest Jezus Chrystus. Wciąż ich interesują rzeczy, którymi Bóg już się nie interesuje. Ja mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Głębokość przywołuje głębokość. Głębina wzywa głębinę. Kościół w Polsce zacznie się zmieniać, kiedy my zaczniemy poznawać głębinę, którą jest Jezus Chrystus, który powiedział: oto stoję u drzwi i kołaczę i jeśli ktoś usłyszy mój głos, wejdę do niego i będę z nimi wieczerzał. To Jezus w Apokalipsie mówi do Kościoła, że wejdę do ciebie. To znaczy, że kościoły już gdzieś pozamykały swoje drzwi przed tą głębok- głębokością, która jest w Jezusie Chrystusie. Niech w tym, w tym słowie dzisiaj sam Jezus jako głębina stanie przy Tobie i powie do Ciebie, powie wprost do Twojego serca: wypłyń na głębię Bo tam, na głębi poznawania Bożego Syna, głębokość mówi do człowieka, głębina mówi do prostego człowieka, wypłyń na głębię. I kiedy ten wypływa na głębię, zaczynają się dziać niesamowite rzeczy. Bo w poznawaniu głębokości Boga zawsze znajdziemy niesamowite skarby. Nawet nie chodzi teraz o fizyczne skarby, nawet nie chodzi o to, że w jakiś sposób jego majątek był uratowany. Może miał długi, może miał jakieś inne problemy, potrzeby, ale połów świadczy o tym, że Bóg chce zadbać i będzie dbał o ciebie. To jako znak tego, że w duchowych głębokościach Jezusa jest odpowiedź na wszystkie problemy i kłopoty i warto poświęcać czas Jezusowi, być z Nim. Dlatego błogosławię Ciebie i niech Boży Duch Ciebie prowadzi w poznawaniu Jezusa Chrystusa. Z Bogiem.